Panie Ryszardzie, co pan sądzi na temat świnoujskich autobusów?
No jestem zadowolony, podoba mi się komunikacja. No tak, oby tak dalej. To uważam, że jest okej.
A jak często jeździ pan autobusem?
No tutaj dość często, bo ja jestem w ogóle z Wrocławia, także w porównaniu no, z Wrocławiem trochę to inaczej wygląda, ale w porządku jest.
Trasa nie jest zbyt okrężna?
No ja jeżdżę tą szóstką, to w zupełności mi pasuje.
A jak już, to co by pan dodał? Jakieś trasy, szybsze, może krótsze?
No trudno mi powiedzieć, bo mówię, nie jestem miejscowy, ale ta trasa, na której jeżdżę, to odpowiada mi.
Dzień dobry pani Grażyno, co pani sądzi o świnoujskich autobusach?
No właśnie trochę mogę powiedzieć, bo ostatnio często jeżdżę i różnie. Są mili kierowcy, ale są tacy, że przed chwilą wracałam szóstką z nadmorza, to tak wytrząsł, że wszyscy ludzie pytali się, dlaczego ten kierowca jest tak nieuprzejmy. Nie wiem, nie umiem odpowiedzieć, ale humor odbiera dla wszystkich. A ogólnie może być.
A jak z trasą? Nie jest za długa, nie jest zbyt okrężna?
Jak nie ma się ktoś coś do roboty, to może sobie <laughs> jeździć. Nie, jest wie pan okej, dosyć tak w miarę, dla mnie przynajmniej pasuje, bo ulica Grunwaldzka to akurat mi wszystkie pasują. No i tak w miarę, aby nie gorzej.
A
Punktualność też, jeśli o to panu chodzi, to gorzej wolne dnie, bo wtedy trzeba szybciej być, bo nie każdy czeka 2-3 minuty, jak szybciej przyjedzie. Ale ogólnie może być.
jakoś by pani rozwinęła tą naszą komunikację miejską, może więcej przystanków?
Wie pan co? Dla mnie osobiście to, jak jestem w Szczecinie, to ja wiem, że tam są czasówki, a tu ulgowy złoty 30 jadę całe miasto. Więc myślę, że nie jest tak źle. Uprzejmość najważniejsza, powiem panu, naprawdę, bo to już widziałam, że są osoby niepełnosprawne, gdzie pan nawet nie raczy im podestu wysunąć, jeszcze jakieś komentarze, a są mili. Także z mojej strony to tyle by było.
Pani Tereso, co pani sądzi o naszych świnoujskich autobusach?
No nic złego, nic szczególnie dobrego.
A jak nie szczególnie dobrego, to co jest takiego złego w naszych autobusach?
No, przykładowo jest godzina taka w kierunku nad morze, bo ja tam mieszkam, że zjeżdżają autobusy, samochody z promu i autobus automatycznie się spóźnia. To jest. A poza tym, no,
A zmieniłaby pani coś w naszej komunikacji miejskiej?
No nie, nie szczególnie. <laughs>
A trasa się pani podoba? Nie jest za długa, nie jest za krótka?
Dla mnie ja tylko w dzień urzęduję, także okej.
Dzień dobry pani Tereso. Pytamy się dzisiaj mieszkańców Świnoujścia i nie tylko, jak się jeździ naszymi świnoujskimi autobusami.
No nie tylko świnoujskie. Powiem, że chyba niemiecki jeden jeździ. Ale bardzo fajnie się jeździ. Są czyste i kierowcy naprawdę zdają. Jeżdżę na działki. Czasami idę z torbą, autobus już rusza za daleko. Tam zatrzymuje się, mnie otwiera drzwi i nic nie mówi.
A coś by pani zmieniła w naszej komunikacji?
Nie. Jeżdżę bardzo często. Miałam pierwszą grupę, nie kupuję biletów, ale widzę, niektóre panie sobie jeżdżą, bo są samotne, takie staruszki. Widzę, a w zimę i kuracjusze jeżdżą. Najlepiej poznają wtedy miasto. Jest kolorowe, ładne takie. Przecież ja tu mieszkam od 64 roku. To jest kupę czasu. Przepraszam, ja nie bardzo, bo czekam na wymianę garnituru. <laughs> Dlatego zupełnie. W tej chwili pięknie wyglądają, a jaki będzie na sezon, to nie wiadomo. No.
A trasy pani odpowiadają?
Oczywiście mam dwójkę do domu i B. Dwójką jest bliżej, bo mieszkam na Matejki. A tak sobie jadę wycieczkowo dookoła B.
A ile pani zajmuje taka trasa autobusem do domu?
Wiadomo, to jest parę przystanków. Ale jakieś ponad 10 minut, mniej więcej. No bo stąd do Matejki to jest jednak kawałek drogi. Jeżdżę, nie męczę się. 82 lata. To tak dycha odrzucić, a resztę to ja już jeżdżę.
Dzień dobry pani Marto. Pytamy się dziś mieszkańców Świnoujścia i nie tylko, jak podobają im się nasze świnoujskie autobusy.
Dobry.
Tak, no ja uważam, że jest w porządku, bo w tej chwili te autobuski trochę jeżdżą w takie ulice, w takie zakamarki, co dawniej nie jeździły, to tylko były główne, było Konstytucji, było Matejki, a w tych takich mniejszych uliczkach nie było. A w tej chwili to w zasadzie tam, gdzie ja jadę, to mam trzy autobusy, mogę sobie wybrać. Jeden jest bardziej okrężny, to przy okazji można zobaczyć, gdzie jak inaczej ludzie sobie chodzą, mieszkają. Jeden leci całkiem nad morzem, ponieważ ja mieszkam gdzieś tam dalej, to przy okazji zobaczę, co się tam dzieje.
Czyż budowy się kończą, bo te budowy tam, powiem, muszę przy okazji powiedzieć, że w tej chwili tam bardzo brzydko wygląda przy promenadzie, ale myślę, że jak się skończy, to będzie ładnie.
A ile pani zajmuje taka trasa autobusem?
Taką najdłuższą okrężną to gdzieś tak 15 minut, 20. A tak to jest 15 minut, 10 minut, w zależności, którą jadą. Ja to w zasadzie jadę B. To B w tej chwili widzę, mój będzie jechał przez cmentarz, to troszeczkę też dłużej, ale tam w sumie za 20 minut będę na miejscu.
A kierowcy się pani podobają? Są uprzejmi?
Tak, to oni w sumie, co teraz kierowca? Bilecik się kupi, to są też grzeczni, czasem się nie ma tych pieniążków takich, jak się tam są albo za grube, albo coś, ale ja się nie spotkałam w każdym bądź razie, tak często nie, że nie spotkałam się z jakąś nieuprzejmością. Też jadą w sumie przede wszystkim punktualnie też jeżdżą te autobusy, to też jest ważne, że się nie czeka i przyjemnie się przejechać. Ładne autobusy, także ja pozytywnie oceniam. Można się w tej chwili dostać lepiej niż nawet gdzieś samochodem, bo jakoś one tam mniej w tych korkach chyba stoją, te autobusy, także jest lepiej.
A czy wprowadziłaby pani jeszcze jakieś zmiany w komunikacji?
Znaczy się, no ja uważam, że przynajmniej no, co ja jeżdżę, to dla mnie jest wystarczająco, bo w zasadzie można się wszędzie już dostać. Troszeczkę sobie dojść, to też spacer nie zaszkodzi. To żeby już przecież do mieszkania wjechały, to tak nie można tego oczekiwać. Nie, myślę, że nie ma takiej potrzeby. Także chyba wszystko jest jak tego.
A jest jedna rzecz.
Mhm, tak, przepraszam.
Chodzi o te autobusy właśnie na działkę. I jeżdżę czasami <laughs> codziennie pod wieczór. Właśnie to, że widzi, że się idzie z torbą, rusza, staje i czeka, aż przyjdę. Albo podjedzie, widzę, mnie stanie. Mało. Jeszcze jest ta sytuacja, że 3 na raz. Powinni troszeczkę rozsunąć to. W jednym kierunku, a 3 autobusy. Spadami po 3. To jest najgorsze, naprawdę. Tak podzielić powinni. Te 10 minut różnicy już.
Proszę posłuchać, autobusy kursują, mi się wydaje, w miarę wystarczająco. No, w sezonie letnim jest ich więcej, to normalne, nie? A na dzień dzisiejszy przy tej ilości mieszkańców jest spokojnie. Z tym, że mam takie obawy, bo dzielnica zachodnia jest pozbawiona dojazdu do przychodni Nagrodek. I tylko trzeba właśnie łapać, jak to powiem brzydko, autobus B, tak? A to też nie jedzie każdą trasą. Osiedle całe zachodnie i tutaj jak jest szkolna Wojska Polskiego, to jesteśmy pozbawieni, nie? Także tam dużo starszych osób dojeżdża i zawsze mają problemy. I wydają na taksówki, gdzie oczywiście Można by było jechać jako emeryci taniej, prawda? No.
A co pani się podoba w naszej komunikacji?
To znaczy powiem panu, że tabor mi się podoba ten nowy, tak? Jest bardzo funkcjonalny i taki cichy, bo te stare to, przyznajmy szczerze, były byle jakie, <laughs> tak? Klekoty takie. A na dzień dzisiejszy, no, nie ma problemu. Mówię, dostęp jest i nawet łatwiejszy, jak obserwuję panie z wózkami dziecięcymi też mają ułatwione, tak, życie. I wiele osób, które jeżdżą na wózkach, to też jest dla nich plus. No, bo w tych starych to nie zawsze się spełniało, nie? Także oby tak było dalej. Dziękuję.
A czy kierowcy są uprzejmi?
<laughs> Wie pan co, no ja tak z kierowcami na co dzień to właściwie nie mam tak do czynienia, bo przeważnie człowiek siada, ma gotowy bilet. Ale jakiś nie słyszałam scysji. Może ktoś, kto miał, to wie pan. Ale ludzie są różni, bo ja mam też kontakt z ludźmi, także charaktery są różne. Wszystko zależy też od pasażerów, no i od kierowcy, ale cóż to też wymagać, nie? Jak on musi obsługiwać i jeździć tyle godzin.
A poza tą trasą jeszcze, przepraszam, z zachodniego na Grodek, zmieniłaby pani coś jeszcze w naszej komunikacji autobusowej?
Tak? Nie, bo tak to jest powszechnie dostępna ta szóstka ogólnie, która jeździ, że tak powiem, spacerowo przez całe osiedle i właściwie całe Świnoujście, no to mi się wydaje, że są wystarczające. B tam jeździ, A jeździ. No, ja mówię tylko o tym właśnie mankamencie, gdzie mają słabą możliwość dostania się na Grodek z osiedla zachodniego, tu szkolna Wojska Polskiego, Boże, 11 listopada. No, to tutaj, te okolice.
Pani Małgosiu, co pani sądzi o naszych świnoujskich autobusach?
No, myślę, że są bardzo w dobrym stanie i fajnie się nim jeździ.
A czy rozwinęłaby pani jakoś naszą komunikację?
Myślę, że nie. Myślę, że na tyle jest dobrze.
A ile pani zajmuje taka zwykła trasa autobusem?
Do 15 minut jakoś tak.
Nie lepiej dojść pieszo, czy może lepiej jechać tym autobusem naprawdę?
To znaczy, jak mam jechać na dłuższą trasę, to lepiej autobusem.
Przede wszystkim cieplej, prawda?
Tak.
Proszę pana, nie podoba mi się to rozwiązanie z ostatniego roku, czy dwóch ostatnich lat. Nie wiem dlaczego gdzieś tam szukano aż w Toruniu specjalisty. W każdym razie wcześniej, kilka lat wcześniej była doskonała komunikacja. Teraz starszym ludziom jest, no, tak jak ja i innym podobnie, mieszkającym na przykład na dzielnicy Posejdon, to autobus jeździ jakąś okrężną drogą przez plażę, cholera wie gdzie. I ta podróż tutaj do miasta trwa bardzo długo. I uważam, że jest to, no, to jest pomysł bardzo głupi.
I tyle mam do powiedzenia. Nie mam nic do powiedzenia, coś takiego, co mnie cieszyło w tym rozwiązaniu tej miejskiej naszej komunikacji.
Czyli nie ma żadnych plusów.
Kiedyś było to lepsze.
A kierowcy są uprzejmi, jak to wygląda?
No nie spotkałem się z jakimś nietaktem, ale widziałem kierowców, którzy nieraz nie pomagają ludziom. Może w odróżnieniu do Holandii, gdzie często jeździłem kiedyś, to widziałem, że w kolejce, jak stała matka z wózkiem, to kierowca wychodził, ten wózek wnosił. Ponadto parę razy tutaj byłem zatrzaśnięty drzwiami. Oczywiście tam nie nosiłem tego gdzieś tam, telefony, prasa, po prostu.
A co w takiej sytuacji pan robił, jak pan był zatrzaśnięty drzwiami?
Słucham?
Co pan robił wtedy w takiej sytuacji, jak pan był zatrzaśnięty drzwiami?
No proszę pana, no przede wszystkim to kląłem na tego kierowcę i na tym się kończyło.
A otwierał te drzwi chociaż?
Otwierał, otwierał.
A skoro pan mówi, że panu bardzo długo zajmuje przemieszczenie się autobusem, to ile trwa taka podróż?
Proszę pana, no mnie to się wydaje, że chyba w nieskończoność. Kiedyś do promu od mojego domu, tam z Posejdonu jechałem 6 minut, a teraz pewnie z 15 jadę. Tak mi się wydaje, no nie patrzyłem, no ale to jest to droga zupełnie inna niż kiedyś. Nie jestem zadowolony.
Dzień dobry pani Hanno. Spotykamy się tutaj dzisiaj na mieście i pytamy ludzi, nie tylko mieszkańców Świnoujścia, jak im podoba się nasza komunikacja miejska.
Miałam możliwość już jechać autobusem z Lukasem. Zrobiliśmy sobie taką trasę nad morze i tutaj wysiedliśmy koło portu. No, trasa bardzo fajna, szybciutko się jedzie, mało ludzi jeździ, nie jeździ za dużo ludzi. Poza tym dzieci mają za darmo w Świnoujściu. Mogę sobie porównać z autobusem w Niemczech, gdzie właśnie jeździmy, to dzieci płacą, tak? Także tutaj, no i tutaj emeryci też mają gratis powyżej 70 lat, tak? A w Niemczech musimy płacić. I dzieci, i emeryci, tak? Nie, no jestem zadowolona. Czysto, czysto, wszystko okej.
Wszystko się pani podoba?
Kierowcy zadowoleni. Mój mąż też jest kierowcą autobusu w Niemczech. Także jestem zadowolona.
Są jakieś minusy?
Nie zauważyłam. Spóźnień też nie zauważyłam autobusu. Nie, nie zauważyłam. Czysto, schludnie.
Trasa nie jest zbyt okrężna?
Nie, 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 nie. Nie miałam okazji teraz jechać, jak są te remonty. Także nie wiem, jak z tymi remontami teraz jest, tak? Ale generalnie fajnie.
A rozwinęłaby pani jakąś naszą komunikację?
To znaczy o trasy?
Nie wiem, czy już można jechać do Ahlbecku i do Heringsdorf. Tu miałabym okazję na przykład, o, też bym skorzystała, bo jadę pociągiem sobie, tak? Kiedyś w gazecie czytałam, że prawdopodobnie ma być, albo już jest, nie wiem. Czyli na przykład ja chciałabym jechać do Ahlbecku albo do Heringsdorf komunikacją miejską, jeżeli by była taka okazja, tak?
Czyli takie połączenie Świnoujścia z chociażby częścią niemiecką Ahlbecku, Heringsdorf.
Tak, to byłabym zainteresowana bardzo. Nie wiem, czy jest. Kiedyś w gazecie czytałam, że miało być podobno.
A coś poza tym rozwinąć jakoś?
Nie, nie mam, bo często jeżdżę samochodem, także rzadko korzystam, ale gdyby była taka okazja, Ahlbeck Heringsdorf, o, tutaj. Bo jest bardzo ładnie, bardzo ładne są te miejscowości, tak?
Tak.
Nawet chcemy jechać sobie na łyżwy do Heringsdorf chyba jutro albo pojutrze, czyli pójdę na pociąg i ciuchcią się przejedziemy, nie? A gdyby był autobus, pojechałabym autobusem.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.